Where did you? I, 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 Anything you I, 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 Where did you go?
Jedna rzecz, która mi się podoba tutaj w Dafie jeszcze. W ogóle ten samochód mi się coraz bardziej zaczyna podobać. To jest tutaj, ta przestrzeń. Zobaczcie, gdzie ja mam nogę i dupę. Tutaj, tak? Ja mam jeszcze tyle miejsca. O co mi chodzi? Ktoś, kto jeździł na przykład Actrosem, wie, że tutaj, pokażę to, jak będę jeździł w przyszłym tygodniu może Actrosem, siedzi się tutaj udem. Na maksymalnym opuszczonym fotelu, tak jak ja jeżdżę, siedzi się tutaj. Tak czy tak to widać. To bardzo śmiesznie widać. Nie wiem, tu mijają mnie kierowcy. O, teraz bardzo ładnie hamuje. I widać to po prostu. Ee, no to śmiesznie wygląda. Ja się z tym czuję przynajmniej źle, no bo wydaje mi się, że jestem taki jakiś kurwa w tej kabinie goryl. O, tam jedzie Actros, to będzie to widać może, no. Siedzisz generalnie tutaj udami, tak? I tutaj w Dafiku ogólnie ma się wrażenie takie, że to wszystko cię tak otacza, tak? Ta deska jest tak wysoko, tam jak się siedzi za pasażera, to tak samo. Tak, tak jakoś przytulniej jak dla mnie. Niby to auto jest takie wielkie, ale, ale takie sprawia wrażenie takiego, no, że się fajnie w nim czuję jednak po, po tych paruset kilometrach zrobionych. I to jest akurat dla mnie super, bo tutaj zastanawiałem się, dlaczego tutaj nie ma podłokietnika, ale właśnie o, idealnie tutaj drzwi pasują. Rączka zasłonięta, dupa zasłonięta, także w samych gaciach sobie można jechać bez stresu, tak? <laughs> Lub bez gaci. Także plus za to. Nie wiem, może się nie znam, może w innych ciężarówkach idzie to jakoś rozwiązać, na przykład w Actrosie. Że da się jakoś tak obniżyć, że żebym siedział na podłodze. Tymczasem lecimy dalej.
Zjedź z ronda na pierwszym zjeździe. Jedź tą drogą przez jeden kilometr.
Tak tutaj ładnie, że pomyliłem drogi. Ja tutaj w ogóle kiedyś pracowałem na tym Gebicie.
Za dwieście metrów skręć w prawo.
Pamiętam, pięć godzin tutaj byłem i mi się nie podobało, jakieś paczki tu były pakowane.
Skręć w prawo.
Dobrze, że tą przyczepę odpiąłem. No pewnie, że tutaj pracowałem. Kabinki, kabiny na paletach od manów. T G X-ów czy T G L-ów? T G L-ów, te małe. <laughs> Jak ja bardzo lubię globusy. Tu jest zawsze w chuj miejsca. Haha, chuja tu z przyczepą kurwa przejadę. Przyszedł czas na zmianę okularów, jak widać. Słoneczko świeci. Tylko że te okulary miałem ostatni raz na sobie w Afryce w tamtym roku. <clears throat> I są, widzę, tak pokrzywione, że masakra. Dzisiaj dowaliło ośmiu klientów. Sześciu mam na papierze i z pustymi paletami, tak? Tego nie ma wpisywanego jako klient. Także dwie zrzutki mam z paletami i później e, klientów. No dupa trochę, dupa. To będzie długi dzień, ale dzisiaj też wcześniej wyjechałem, bo jest dziewiąta jedenaście. Wczoraj o tej godzinie byłem jeszcze na bazie, że tak powiem. No i słuchajcie, moi drodzy, no miałem generalnie koniec. Przyjechałem po przyczepę. <clears throat> Jest za piętnaście trzecia, pauzy mam zrobione. Mam trochę burdel w papierach dzisiaj, bo było tak tyle zamieszania. Nie dostałem kilku palet. To jest dla szefuncia mojego do skserowania. To też jest do skserowania. <clears throat> To jest dla niego. To jest dla niego. Dla niego. To jest do biura. To jest do biura! A to co to kurwa jest? Aha, to jest do kosza. To jest do mojej spedycji. Znaczy do firmy, można powiedzieć. Jakie osiem? No i właśnie to jest ta lista. Zapisane jest, że mam osiem sztang wrzuconych. osiem takich tych No pomocniczych słupków, takich tych, nie wiem jak to się fachowo nazywa. No, a miałem cztery. Palet tak samo miałem niby eurówek szesnaście na wymianę, a mam czternaście, bo dwóch nie, nie miałem załadowanych. I jedna gdzieś tam była zepsuta, ale nie wiem gdzie. Także trudno. Dobra, to jest do szefuncia tam na górę. To będę musiał skopiować. To będę musiał skopiować. A to po prostu tam gdzieś. Aha, to jest, że te brakowały. To jest... Yy... Nie, to na odwrót. To potrzebuję. No widzicie, tak to jest, no. To potrzebuję kopię. A to mogę oddać do biura. Dobra. To oddać do biura. To dwie kopie. A chuj tam. Tak, kurwa, niech leży i już tam. No i teraz tak. Jest godzina ta piętnasta, tak? Na dwójce jest korek. Do powrotu. Jestem skończony. Jadę z powrotem. Wysyłam wiadomość teraz. Poczekamy chwilę, może coś przyjdzie. Ja ostatnio niby dostałem zjebę, że muszę dzwonić. A ja tego nie chcę, tak? Bo już jest piętnasta, godzinę mam dojazdu, to jest szesnasta. Jakbym mnie gdzieś wysłał. osiemnasta, dziewiętnasta. Do osiemnastej niby powinienem pracować. No. Pierdolę, nie dzwonię. No trzeba sobie jakoś ich, wydaje mi się, w tym biurze, w tej dyspozytorni wychować, tak? No tak czy nie? Że o tej godzinie się raczej nic już nie, nie dostaje. No tyle, że jestem w Braunschweigu, no to mogę jechać to ten. Zadzwonię, bo nie chcę mieć problemów, ale zobaczymy, co powie.
Enike.
Hallo, siebenhundertzehn hier.
Hi, alles erledigt, kannst du reinkommen. Danke.
Jo, tschüss. Dobrze, że zadzwoniłem. I ja mam spokojne sumienie i chuj.
Let's get this party started. I'm trying to get nasty and naughty. Let's get this party.
No zobaczcie, było tak pięknie, a teraz jakiś śnieg. Jaki korek, ty. W ogóle ten tempomat adaptacyjny to jest coś zajebistego, powiem wam szczerze. <laughs> Puściłem się tak, nie, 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 nie używając hamulca. No i powiem <laughs> szczerze, uczucie dziwne. Pierwszy raz w ciężarówce miałem okazję korzystać z tego. No i uczucie strasznie dziwne. Jak się nie używa hamulca, a dość szybko jechałem, bo z dziewięćdziesięciu hamował, także całkiem fajna i bezpieczna rzecz. Idziemy aktualnie objazdem, bo co, śnieg zaczął padać. <laughs> Śnieg. Właściwie nie można nazwać tego śniegiem. Troszkę zaczęło pruszyć, no i oczywiście wypadek już musiał być. Także na tyle, że zdecydowałem się objeżdżać to parę kilometrów dalej, ale będzie szybciej, mam nadzieję.